Cześć, z tej strony Angelika z zepterpolska kropka p l. Po kilku Waszych telefonach i mailach postanowiliśmy nagrać krótki film, który pokazuje, jak rozpoznać oryginalne naczynia firmy Zepter. Na co warto zwrócić uwagę? Przede wszystkim zacząć od opakowania pudełka, w którym to naczynie, e, jest, znajduje się w środku. E, przede wszystkim ta nowa kolekcja naczyń Z-Line, e, przychodzi w takich bardzo ładnych, ekskluzywnych pudełkach ze złotą skórą węża i wszędzie na tym pudełku znajdują się ciekawe informacje. Przede wszystkim naczynia produkowane są we Włoszech, w naszej prywatnej fabryce, która znajduje się koło Mediolanu. Tutaj jest informacja, e, bardzo znacząca, ponieważ każde nowe naczynie przed jego pierwszym użyciem należy zdekonserwować. W tym celu używamy pasty polerskiej mleczko płyn Zeptop, dostępne w naszym sklepie zepterpolska kropka p l, można je kupić. E, używamy go na sucho. Suche naczynie nacieramy tą, e, tą pastą, płukamy ciepłą wodą, wycieramy do sucha. Trzykrotnie taki zabieg powtarzamy, żeby zdekonserwować naczynie. E, moi drodzy, to jest numer seryjny naczynia, ale także informacja o tym, jakiej pojemności i litrażu garnek znajduje się w środku. Tutaj akurat mamy informację, że jest to patelnia, e, dwadzieścia osiem centymetrów, trzy litry pojemności i złoty emblemat, e, oryginał jakości, znak firmy Zepter. Przechodzimy do tego, co znajduje się w środku. W pierwszej kolejności znajdziecie taki klucz. Ten klucz jest nam potrzebny, żeby od naczynia odkręcić uchwyty. To Wam za chwilę pokażę. E, tutaj mamy pokrywkę. Pokrywka zapakowana jest w oryginalny worek, który nosi wszędzie znak jakości firmy Zepter. Jest to znak, e, jest to ta charakterystyczna, e, zetka. Pokrywka. Przede wszystkim to, co rzuca się na pierwszy rzut oka, e, to jest termokontroler, który również tutaj nosi, e, cały napis firmy Zepter i na brzegu pokrywki znajdziecie wytłoczony, który czuć pod palcem logo firmy Zepter, jak od również ono znajduje się od wewnętrznej strony. Wskaźnik można odkręcić, nie wkładamy go do zmywarki ani też do piekarnika. E, moi drodzy, idziemy dalej. Co jest w naczyniu najważniejsze? To oczywiście dno garnka. E, ta sama folia, czyli oryginalny worek Zeptera. I tutaj zwracamy uwagę przede wszystkim na dno. E, wytłoczony, y, wytłoczony napis firmy Zepter. Jest tutaj, e, informacja o pojemności, o średnicy, informacja, że jest naczynie wykonane ze stali I C trzysta szesnaście L, jest to stal chromowo-niklowa z molibdenem, najwyższa, najlepsza w parametrach. Jest to stal stosowana w przemyśle medycznym, jak również w luksusowych jachtach i zegarkach. Ona jest odporna na korozję wżerną i tego nie ma żadna inna firma, która, y, składa, tworzy naczynia do zdrowego gotowania. Moi drodzy, patrząc, y, na uchwyty, tutaj też jest informacja, którą możecie wyczuć palcem. Jest to charakterystyczny znak Z, logo firmy Zepter. I tutaj ma też zastosowanie takie podwójne, ponieważ, y, daje tutaj takie poczucie bezpieczeństwa, że jak mamy śliską czy tłustą rękę, to naczynie nie wyślizgnie się nam, ma to takie działanie ergonomiczne. E, uchwyty są metalowe, ale podczas gotowania się nie nagrzewają. Dzięki temu możecie naczynia firmy Zepter włożyć właśnie do piekarnika, jak potrzebujecie coś zapiec. Pamiętajcie, Że nasze naczynia, czy w zestawach, czy pojedyncze, możecie kupić na naszym sklepie zepterpolska kropka p l. Jeżeli nie znajdziecie czegoś dla siebie, jeżeli zestaw junior, standard, grande, universal są albo za duże, albo za małe, zadzwońcie do mnie, chętnie pomogę, porozmawiamy, w czym na co dzień gotujecie, czego od naczyń oczekujecie. Postaramy się złożyć coś wspólnie na miarę Waszych możliwości i na miarę Waszych potrzeb. Naczynia firmy Zepter można nabyć za gotówkę, w tym celu można zapłacić kurierowi za pobraniem, można zrobić przelew na konto bankowe, można zapłacić poprzez szybkie płatności na naszej stronie, jak również można skorzystać z kredytu. Mamy dogodną ofertę kredytową i kilka banków, z którymi współpracujemy, to jest Santander, Agricole, Alior, a także Inbank. Taką weryfikację kredytową można przejść online przy komputerze, ale również telefonicznie, wtedy wystarczy zadzwonić do mnie, przez cały ten proces Was bezpiecznie przeprowadzę. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, e, warto zwracać uwagę, co kupujecie, bo serce mi się kraje, kiedy słyszę takie historie, jak ta z zeszłego tygodnia zadzwoniła do mnie kobieta, że miała okazję kupić naczynia pod marketem. Pamiętajcie, nikt Zeptera nie sprzedaje na ulicy. W tym celu warto sprawdzać autoryzowane salony, tak jak nasz sklep, oficjalny sklep firmy Zepter. I pamiętajcie, że co tanie, to drogie, więc nie, nie łaźmy się na super okazję, super promocję, bo trudno jest kupić mm, cały zestaw naczyń w cenie na przykład jednego garnka czy patelni, także nie dajmy się naciągnąć, bądźmy ostrożni i właśnie to są te najważniejsze rzeczy, w jakich sprawdzać, gdzie jest umieszczone logo firmy Zepter. A uwierzcie mi, że takie znaki oryginalności bardzo trudno jest podrobić. W razie pytań jestem do Waszej dyspozycji. Zapraszam Was na zepterpolska kropka p l.